Twarz ona ma.
On.
Natalia.
No Natalia jest tak jakby komputerową jakąś grafikę czy
I drugą ręką, drugą.
I
coś, bo się
I
ręce.
tak nie zna na tym.
wyginamy się dalej, tak się wyginamy.
A on tam ta baba, nie wiem,
Dawid.
Tak, o tak ładnie.
co to była za baba.
To nie była może miała Martynki na
Ślicznie.
Czy
Ach, jak
rysie.
Marysi, niepodobno do
ślicznie.
Podobnie, no.
niej, nie?
Ach, jak ślicznie.
No to mówi, że no i będzie, że jest reżyserem.
Ach, jak ślicznie tańczy.
No a słyszałam, że jest reżyserem i do Warszawy idzie. Taki, wiesz, taki do Zbycha nic niepodobnie, ale figurą tak szedł, że Zbychu idzie, nie?
Pięknie. No pięknie.
Ale ten podobny, ten Andrzej.
Zbychu już taki Do Zbycha, a taki do Zbycha jak ta głowa.
Jej, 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 jej.
Różny tak do Pakułoży, tak do Krzycha, wiesz, tak coś do Pakułoży jest.
A tak szedł, nie szedł Zbychu, nie?
No.
A teraz tak.
A Zbychu jeszcze jak odjeżdżaliśmy, tak mówi, że już to pewno jeszcze żonate, ona 82, a ten chłopak 87 rocznik, nie?
Ty powiedz taki ryj. Powiedz taki ryj.
I teraz.
I mówi zdolni, ale mówi, mogli takie kierunki jakbyś mógł być lekarzem czy czymś, wiesz, żeby takie.
Widzisz? No nie śmiej się tak. Nie śmiej się tak. Ale ładnie.
A Dawid tak teraz.
A Leszek był na pogrzebie u nas Marcin Bachot ten. Od tamtego Marcina Bachota on stary jeździł u nas.
I drugą ręką.
Takim silnym ten co zachorował.
A teraz tak, Dawid.
W tym roku ten nowy złamał, nie? Miał przyjść w grudniu do roboty, zacząć tam coś.
No.
Dawid, a teraz buzi dla fanek.
A buziaka.
Ja Jezus, to ten wypis tam mu pisało tam, że 7 miesięcy dla języka w internecie tak pisało, ten numer raka, nie?
No, no.
O.